Witamy w kolejnym odcinku Podróży z plecakiem, tym razem z Kataru. A jesteśmy tutaj dlatego, że mamy 20-godzinną przesiadkę około. Właśnie.
Ale to było zamierzone.
Tak, to było zamierzone i mamy taką opcję stopover w Katarze. Jeśli macie tam powyżej 12 godzin tą przesiadkę, to możecie skorzystać z hotelu za $14 czterogwiazdkowy lub trochę więcej pięciogwiazdkowe. No my wybraliśmy ten czterogwiazdkowy. No i co, trochę mieliśmy problemów teraz na lotnisku.
Tak, oj, dopiero wyszliśmy tak naprawdę po jakichś 2 godzinach od przylotu.
No, 2 godziny to zajęło, była taka kolejka. No i problem był taki, że mieliśmy drona, więc to też ważne, żebyśmy wam powiedzieli. Mamy drona w podręcznym, małego drona.
A ogólnie tutaj w Doha jest zakaz wnoszenia, wwożenia dronów, także no musieliśmy gdzieś go zostawić przed przyjściem tutaj, gdzie jesteśmy teraz.
No i w ogóle był problem, bo pytaliśmy każdego, każdy mówił tutaj co innego na tym lotnisku. Jedni, że bez problemu możemy iść, drudzy, że po prostu nam go zarekwirują, że będzie problem, że nie można. No ale w końcu jeden jakiś taki był ogarnięty ochroniarz, tak, tam w informacji.
Tak, no i zabrał nas.
Znaczy no, pan powiedział, że mamy przejść normalnie i iść do takiego pokoiku. No i tam dopiero poszliśmy po tych wszystkich kontrolach do tego pokoju, no i pan wypisał jakąś kartkę, zabrał nam tego drona. No i jutro rano musimy po niego tutaj przyjechać, więc mamy nadzieję, że nam go oddadzą i nie będzie problemu.
Ale jeszcze można wspomnieć, co ważne, że oni wam jak tam wbijają pieczątkę, że tu przylecieliście, mówią, że to nie jest problem, możecie iść.
Tak, bo ja też pytałem tej pani, jak wbijała.
No i tak, i ogólnie jak wyjdziecie z lotniska z tym dronem, no to rzeczywiście do niczego się nie przyczepią, tylko problem się robi w tym, jak tu przylecicie, żeby lecieć gdzieś dalej, to wtedy wam po prostu zabierają tego drona, tak, bo tak, łamiecie ich prawo po prostu, że mieliście go na mieście tam.
Przy kontroli bezpieczeństwa, tak, że nielegalnie go wwieźliście tutaj. No, nieważne, czy nagrywacie, czy nie, no to jest tutaj takie zabronione.
Po prostu zabierają i tyle, bez żadnego tłumaczenia.
No i nic. No i teraz co? Bierzemy sobie jakiegoś Ubera, bo jest opcja metrem, chyba Uberem albo taksówką, ale patrzyliśmy, Uber do tego naszego hotelu jest dość blisko, chyba 10 minut jazdy, nie wiem, z 10 czy 12 zł kosztuje. Zaraz to przetestujemy. No i też jest problem z kartą eSIM.
Nie może być łatwo.
Tak, bo <laughs> nie da się w ogóle jakoś wgrać w telefon, nie wiem, o co chodzi. Mogliśmy to może zrobić w Tajlandii, jak byliśmy, może by było łatwiej, a tutaj na miejscu nie wiem, czego to nie działa, ale no nie możemy tego zrobić.
No ale nigdy nie mieliśmy problemu w sumie z tym, dopiero dzisiaj akurat.
No nigdy nie mieliśmy problemu. No, ale na szczęście jest Wi-Fi darmowe na lotnisku, więc uda nam się zamówić tego Ubera, no i może na miejscu kupimy jakąś lokalną kartę SIM, albo będziemy bez internetu. Ale zapraszamy do odcinka, mam nadzieję, że uda nam się coś zwiedzić w Katarze i pokażemy Wam ten jeden dzień.
Tak też się da. Pół w sumie już.
Pół dnia, tak, w Katarze, więc zapraszamy.
<laughs>
Dobra, jeszcze po drodze sobie wypłaciliśmy taką lokalną walutę.
I to jest przelicznik chyba 1 do 1 około, coś takiego.
No tak mniej więcej.
No, żebyśmy mieli jakieś 5 dych właśnie na jakieś takie, nie wiem, magnesy czy coś. Jest właśnie problem z Uberem. Już normalnie jesteśmy tacy tutaj zmęczeni i wkurzeni.
Już pobieramy aplikacje ichniejsze, ale teraz poszliśmy do panów i okazało się, że w ogóle na terenie lotniska Uber nie działa.
Tak nam powiedział. A oglądaliśmy wcześniejsze vlogi i normalnie inni mówili, że można zamówić Ubera spod lotniska.
Tak. No a co najlepsze, wczoraj w Bangkoku patrzyliśmy sobie te Ubery i patrzyliśmy je z lotniska pod hotel i normalnie były.
Normalnie działały. No więc, no mówię, nie mamy internetu, ale jest opcja jeszcze metra, więc nie wiem, znajdziemy to metro.
No tylko nie wiem, jak trafimy do hotelu bez internetu.
No, trochę słabo. No nic, zaraz zobaczymy. Trzymajcie kciuki, żeby się udało, bo już jesteśmy padnięci, miało być szybko, sprawnie.
A już padamy na twarz.
A tu wyszło jak zawsze, my zawsze mamy jakieś problemy. Znaleźliśmy już to metro, kupiliśmy sobie właśnie jakieś bilety i kosztuje około właśnie 6 zł, tak? Na cały dzień możemy jeździć, tak?
No 12 za 2 zapłaciliśmy.
Coś tam no, na cały dzień, full, nie, day pass.
No niby pan mówił, że na cały dzień, także.
No zaraz właśnie wchodzimy. No ale kurde, teraz zobaczyliśmy, że z jakiegoś innego miejsca już działał ten Uber, no ale już nam się to Wi-Fi skończyło. No i kurde, a jak zawsze już jesteśmy, może to zmęczenie, tak?
No ja już padam, po prostu nic mi się nie chce w tym momencie.
Doskwiera. Teraz musimy potem... O, dobra, otworzyło się. Wysiądziemy z tego metra i musimy znaleźć hotel.
No, bez internetu.
Bez internetu. Jakieś mam mapy offline, zaraz zobaczymy, czy one działają. No mam nadzieję, że się uda. A jak nie, to jakieś może lokalne stoisko znajdziemy z tą kartą SIM. Bo te eSIM nie wiemy, o co chodzi. Albo coś mamy z telefonami, albo tutaj coś jest nie tak.
Ale ciężko, ogólnie oglądaliśmy jakieś filmiki, to mam wrażenie, że każdemu tak sprawnie poszło, a my no po prostu masakra dzisiaj.
No u nas jakiś cały czas problem, no nie wiem. No dobra, lecimy szybko, teraz zobaczymy z prawej czy z lewej. Zaraz sobie ogarniemy. No dobra, jesteśmy. Na początku chyba weszliśmy do jakiejś części tylko dla kobiet. Tu jest chyba tylko dla mężczyzn, nie, Wera?
Nie wiem, już mnie to nie obchodzi.
A już nam to obojętne. Więc wsiadamy, no ale na pierwszy rzut oka czyściutko, fajnie, nie? W tym metrze.
No.
W miarę pachnie. Mam nadzieję, że już dojedziemy sprawnie i będzie bez problemów. Tam wcześniej była jakaś taka złota strefa, nie? Gold coś tam.
VIP.
VIP-owska. Więc pewnie jakiś tam droższy bilet można kupić i w komfortowych warunkach przejechać, ale to
No my mamy standard.
bez różnicy nam.
Tak.
Dobra, teraz już oficjalnie witamy z Kataru. Dojechaliśmy, ale fajnie, puściutko, nie? Nikogo nie ma.
Ale jakie eleganckie to metro.
No, fajne. Właśnie tak słyszeliśmy, że tutaj głównie wszyscy jeżdżą samochodami, paliwo jest dość tanie, chyba z 2 zł około kosztuje.
No nie dziwne.
Też wiemy, więc tym metrem to praktycznie podobno nikt nie jeździ. Ale no zobaczymy, my mamy 5 minut, no już mamy te mapy offline, tak? Działają? Działają.
No coś tam idzie powoli.
5 minut mamy do tego hotelu, z tego przystanku, więc mamy nadzieję, że chociaż w tym hotelu pójdzie bezproblemowo.
Ale uwaga, jest 40 stopni.
No właśnie, jeszcze to warto dodać, że jest 40 stopni. My tylko wyszliśmy i tak buchnęło gorącem.
Jest taka żarówa.
No ale no nie wiem, jak to będzie z tym zwiedzaniem. Chyba że wieczorem dopiero wyjdziemy, no ale no ja bym teraz poszedł.
Ciężko. A czy jeszcze trzeba podkreślić, że my jakby jesteśmy na czasie Bangkoku, Tajlandii.
No właśnie.
Czyli tak naprawdę dla nas to jest godzina 20 już, a tu jest 15.
No więc no trochę nas dojedzie. No zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że uda nam się coś zwiedzić, że ogarniemy ten internet, bo to też jest ważne i coś tam wam pokażemy ciekawego. I opowiemy. No a teraz idziemy sobie do tego hotelu no i zaraz damy znać, jak to wyglądało. Przetestujemy ten stopover za 14 dolarów. No już to jest opłacone, więc
Trzymajmy kciuki, żeby już tam nie było problemu chociaż.
dokładnie. Mamy ten kod QR, więc powinno być dobrze. No ale tutaj zawsze są przygody w naszych podróżach, więc nigdy nic nie wiadomo. Dobra, zameldowaliśmy się bez żadnych problemów.
Ale dawno nie mieliśmy tak miłej obsługi, naprawdę.
No, super. Mega miła pani wszystko nam powiedziała, w ogóle się wypytywała, skąd jesteśmy, gdzie byliśmy.
Tak, co robiliśmy?
No, nawet nam dała gift jakieś, widzieliśmy, innym nie dawali.
Tu ciastko chyba, tak mówiła.
Nam coś tam dała, no jakieś takie ciasteczko. Ale mega super. Mamy na piątym piętrze jakiś pokoik, wszystko pani nam wytłumaczyła, mamy jakiś tam basen, ale w innym hotelu, tak?
A, mogę kartę?
Tak, no, tylko że to jest połączone. No i tak to wygląda. Fajnie, zaraz sobie zobaczymy ten pokój. Mamy iść na jakiś bazar, tak? Nam poleciła, to już wcześniej to czytaliśmy, to na pewno pójdziemy coś tam zjeść.
Mhm. Ale przepięknie pachnie.
No super, super, zaraz wam już pokój pokazujemy. Sami jesteśmy ciekawi, jak to wygląda.
Uwaga, to nie to. O.
Dobra, sprawdzamy ten pokój za 14 dolarów.
Ulala.
Uuu, ale czyściutko. O, jakiś taki dość spory. Po tych niektórych azjatyckich standardach to powiem wam szczerze, że kurde, oddalimy trochę.
No naprawdę.
Zobaczcie na to. Szybki luk na łazienkę.
Kurczę, jaka łazienka. Aż szkoda, że tylko tyle godzin będziemy tak króciutko.
Siemka. No, super, super, jest kawa. Jest coś tam się napijemy. Telewizor, widoczek, zaraz szybki widok pokażemy. Coś widać ciekawego? Ach, nie za bardzo.
No, parking.
Dobra, ogarniamy się i coś zaraz wymyślimy. No dobra, my już ogarnięci jesteśmy, zbieramy się, coś tam sobie poczytaliśmy.
Załatwiliśmy sobie kartę SIM przez Revoluta. Bardzo szybko poszło.
Tak, przez to Airo, Arailo czy coś takiego, no nie udało nam się tego zrobić, nie działało, pobrało pieniądze, no i niestety dupa.
No. I chcemy teraz, tak, teraz chcemy pojechać sobie na Corniche?
Kornisze, kornisz, coś takiego, na taką promenadę bardzo fajną, popularną.
Coś takiego. I chcemy wam pokazać Bolty, bo są tanie, ale też...
Ubery, Ubery, no.
O, Ubery, przepraszam.
Też się udało, już stąd odjeżdżają normalnie, więc bez problemu. I tak właśnie czytaliśmy właśnie, że one przyjeżdżają w minutę.
Ale w minutę. No.
No i jest właśnie, że minuta, o 14 zł. No i zaraz zobaczymy, kogo weźmie. Ale fajna sprawa. Ja sobie tylko potwierdź odbiór.
No tutaj chyba raczej wygodniej tak się poruszać, no bo jest mega, mega gorąco.
Okej. Jest 40 stopni naprawdę, więc też nie wiemy, jak to będzie z tym zwiedzaniem. No dobra, zapłacono. Zaraz zobaczymy. No dobra, nie minuta, a 3 minuty. I tu mamy, że osoba niedosłysząca, <laughs> więc będzie ciekawie. No ale spoko, w Polsce też dużo osób tak jeździ, bez problemu. No i taki mamy lobby, ale mega, teraz byliśmy w knajpie tutaj w tym hotelu, to mega super, nie?
Jezu, rewelacja.
Tak właśnie taki amerykański styl, no ale ceny tak 80 zł za jakiegoś burgera, więc no już tak trochę drożej.
No ale ceny.
No ale to Katar, potem się wybierzemy na taki bazar, mam nadzieję, że coś zjemy fajnego, arabskiego, jakieś pity, nie pity.
No. Jakieś, Boże, kebaba, lahmadżuny, Jezu. <laughs>
Zobaczymy, cieszymy się. No ale na początku ta promenada, więc zaraz was tam zabierzemy. Nie wiem, czemu pokazywało 3 minuty, ale już był.
Hi.
I nam chciał odjechać pan.
Location maybe that's it. That's why we found it.
O, okej, okej.
Okej, hello.
I will try to call, but your number is foreign number.
Yeah. <laughs>
Okej. No, więc już był pan na miejscu, nie wiem, coś aplikacja sfailowała, czyli jednak był w minutę, a nawet od razu.
Szybciej.
No dobra, idzie mi tam mu pokazuje 14 minut. Jesteśmy już na miejscu, ale zobaczcie na ten widok. No normalnie Nowy Jork albo Dubaj, coś takiego.
Przepięknie. No. I jeszcze pomyśleć, że 50 lat temu tutaj tylko była wioska rybacka. Czajcie?
I pustynia, nie?
No, aż nienormalne. Oni właśnie wtedy żyli sobie z tego, że wyławiali perły z wody. Jak jeszcze nie odkryli tego, że można z ropy i z gazu.
I z gazu ziemnego, tak.
Także oni zaczynali od pereł. Dalej można kupić, ale wtedy z tego żyli po prostu. No i jak widzicie, dorobili się zarąbistych <laughs> czasów.
No nie no, tak patrzymy mega pięknie, ale też mega gorąco. Ale no widok robi wrażenie. Można się to łódką tutaj przepłynąć. No ale my tak właśnie gadaliśmy z Werą, że to też ma być odcinek z tego stopovera, żeby wam pokazać przy przesiadce, jak to wygląda, bo też nie mamy czasu tak za bardzo tego zwiedzać, no i też padnięci jesteśmy, nie?
No, spaliśmy 3 godziny tylko.
Tak, a teraz znowu musimy wstać o 4 rano, więc no będzie ciężko.
I przyjemnie.
Więc pokażemy wam takie najładniejsze widoki. Tam słyszeliśmy, że po prostu no tam za bardzo się nic nie dzieje, po prostu wieżowce, więc też tam jechać i chodzić.
Tak, bo w ogóle to jest taka jakby usypana wysepka. No i oni tam sobie właśnie postawili te takie najbogatsze budynki.
Tak, tak.
No i ta panorama właśnie jest z tej wysepki.
Takie sztuczne miasto trochę jak Dubaj.
Takie jak w Dubaju, no.
No, takie trochę atrapy pewnie.
No idziemy sobie już tą promenadą. Następny przystanek to będzie Souk Waqif. To jest tak zwany, tak, stojący targ, czy coś takiego.
Market.
Jedno z takich najbardziej klimatycznych miejsc tutaj w Dosze, się to chyba odmienia, w Doha.
Doha.
<laughs> Więc będzie na pewno tam ciekawie, jakieś przyprawy, różne takie rzeczy, jakiś targ sokołów, bo tutaj są bardzo popularne. Więc to będzie fajnie.
No, tylko czeka nas 30 minut w tej temperaturze.
Na piechotę. No tak sobie wymyśliliśmy, że się przejdziemy tutaj przy wodzie.
No.
No to coś tam wieje, nie? Trochę chłodniej, ale
No, ale warto wspomnieć, że babeczki długie spodnie.
tak, no.
No, także
Jednak tutaj trzeba szanować tą kulturę. Wiem, że oni nie za bardzo jak przyjeżdżają do nas, to szanują. No ale my nie bądźmy tacy. I my to...
można pokazać, że jesteśmy lepsi. <laughs>
<laughs> Tak. No wiadomo, trzeba szanować inną kulturę, jak się gdzieś przyjeżdża i to też jest ważne. No ale jest mega czysto i mega pusto, nie? W ogóle jak jechaliśmy tym samochodem, to pusto na drogach było.
Tak.
Czyściutko jest, teraz jak patrzymy, w ogóle nie ma śmieci nigdzie.
No, tak schludnie bardzo.
No, fajna sprawa.
Możemy jeszcze wspomnieć, że Doha to jest najbezpieczniejsze podobno miasto na świecie. I tak jedno z, tak, i też najszybciej rozwijające się.
Jedno z, ale jakoś tam chyba walczy w rankingu.
Także no dobrze im idzie, naprawdę bardzo dobrze.
No, mają kasę, to szybko idzie.
Tak, i wyczytaliśmy w ogóle, że te metra właśnie, którym nawet dzisiaj jechaliśmy, to one są bez kierowców. Po prostu są całkowicie tak, bezobsługowe.
Bezobsługowe.
One jeżdżą sobie bez żadnego pomocnika w formie ludzkiej.
Tak, tak warto wspomnieć właśnie, że to wszystko powstało właśnie przez Mistrzostwa Świata w Katarze w 2022 roku. Cała ta infrastruktura, te wszystkie stadiony i ta właśnie komunikacja miejska, wszystko powstało dzięki temu. No ale też to ma to swoją przykrą stronę, ponieważ też z tego, co czytaliśmy i wiemy, że wykorzystywali tam ludzi, dużo osób zginęło, więc to też jest taka przykra sprawa, jeśli chodzi o Katar.
No niestety. Znaczy też trochę taka przykrywka, ludzie chyba nawet nie wiedzą za bardzo o tym.
Tak, tak. Więc to tak wszystko ładnie wygląda, ale jest też mroczniejsza strona tego miejsca. No to wiadomo.
Trochę się wybielili tym.
No właśnie. No dobra, lecimy sobie powoli. Jak będzie coś ciekawego, oczywiście zawsze pokażemy.
Ale panorama po prostu, ja jestem zakochana.
Nie no, przepięknie jest. Widoki mega.
No i jest wspomniana pozostałość po Mistrzostwach Świata. Dalej to wspominają. Tu jeszcze ciekawa wycieczka po drodze nam się trafiła na wielbłądach.
My w Polsce mamy konie, a oni mają tu wielbłądy, no.
Podobno na tym targu można tam wsiąść, przejechać się, ale chyba nie dla nas. Takie zabawy. No i to też obowiązkowe miejsce w Katarze, czyli właśnie perła. Symbol tego miasta. Wygląda pięknie. Oh, thank you. Cały czas nas namawiają na te łódki. No i jesteśmy w końcu przy pięknym zachodzie, w tym klimatycznym miejscu. No i tutaj już tak fajnie arabsko, nie?
No, tak starodawnie, fajnie.
No, tutaj już jest klimacik, o, jest już też wielbłąd, na którym można sobie jeździć, tam zdjęcie zrobić. No i tutaj mówię, no już jest fajnie, fajnie. O, lody tureckie. Nie wiem, czy kiedyś próbowaliście, ale niezłe show robią. Może później spróbujemy, zobaczymy, jaka cena, ale najpierw znajdziemy coś do jedzenia, nie?
Tak, Jezus.
Jesteśmy tacy głodni. Masakra. Więc mam nadzieję, że coś będzie zaraz. No i nie mogło zabraknąć przypraw, herbat, jakiejś słodkości i tego typu rzeczy. Wszystko jest, a zapach jest taki piękny, nie?
No, jak w Turcji troszkę.
No. Też czytaliśmy, że tutaj tak nie są natarczywi właśnie jak w Turcji czy tam w Egipcie. Więc mamy nadzieję, że będzie spoko, że spokojnie sobie przejdziemy.
Uuu, ale pachnie.
Też, no, coś tam sobie może właśnie weźmiemy do nas. Rose, hibiskus, no może właśnie hibiskus. No fajnie, fajnie, sporo tego. Jeszcze trafiliśmy na jakieś ptaszki. O, zobacz, jakie tutaj. No trochę tego jest. To kolorowo, kolorowo. Patrzcie.
Papugi.
O, tutaj jakie ładne, zobacz, Wera. Patrzcie na to. No oni się lubują w takich ptakach, nie? Co zrobić? No ale no.
Oni we wszystkim się lubują.
No i pozakrywane wszystko. Tak to wygląda właśnie tutaj. Niestety kobiety za łatwo nie mają. Zatrzymaliśmy się już właśnie na jedzenie, bo umieramy z głodu, ale taką fajną knajpkę właśnie na tym targu znaleźliśmy lokalną, z jakimiś szaszłykami, nie?
I zapłaciliśmy chyba 65 zł, tak? A tak trochę na chybił trafił, coś tam zamówiliśmy, więc zobaczymy, co to będzie z jakimiś takimi chlebkami.
No.
Tam z tyłu jedzą, a już tak nie będę nagrywał, więc mam nadzieję, że będzie dobre. I co? Jemy i zwiedzamy dalej. Są i nasze szaszłyki. No, wygląda w miarę apetycznie. Tu jeszcze takie chlebki właśnie do tego dostajecie.
I cebula.
Jeszcze o, idzie nasza kola.
Takie.
I tu Wera miała mówić fajną ciekawostkę jeszcze z tymi klimami, tak?
Tak, bo właśnie fajne jest to, że no jest gorąco tutaj. No to wiadomo, klimatyzacja obowiązkowa w domu, ale ona też jest na zewnątrz.
No, jesteśmy tutaj właśnie, zobaczcie, na zewnątrz, chodzą klimy. Jest taka fajna sprawa, się zabieramy za to pyszne jedzonko. Właśnie wyszedłem z toalety tutaj publicznej i normalnie sobie ci goście myli nogi w kranie. Wzięli tak sobie nogę do kranu, myli. Ale to chyba przez modlitwę, ale nie jestem pewny. Ale tak mi się wydaje. Musimy przyznać, że to miejsce ma taki klimat, nie? Takie piękne zapachy. Właśnie nie wiem, co oni tutaj palą, ale no przepięknie to pachnie. Tutaj sobie właśnie kupiliśmy magnes przed chwilą u pana. 10 zł taki magnes. No tak normalnie. Można płacić kartą, tak? Właśnie chcieliśmy tą gotówkę wydać właśnie specjalnie na magnesy.
Pan nie miał jak rozmienić.
No nie miał jak rozmienić. Nie miał 40 zł, nie miał jak wydać. Więc daliśmy kartą. Jest też spoko opcja, więc nie musicie wypłacać tej gotówki. My myśleliśmy, że jednak tutaj będzie trzeba gotówką, a jednak można kartą wszędzie, nawet za głupi magnes. No ale klimat jest normalnie jak z gry, nie?
No, Krystian powiedział, że jak w Assassinie.
Jak? No trochę tak. Fajnie, fajnie. Kupiliśmy sobie w tym miejscu soki. Ja mam winogrono, Wera wzięła mango, ale są przepyszne, nie? To lepsze niż w Azji.
W ogóle nie są rozcieńczane z wodą, sam owoc.
No, sam owoc, przepyszne. 8 zł za jedno takie coś. Taki sok, mega, co?
No.
Trochę w kolejce staliśmy. A wy zostawcie kciuka w górę. <laughs> Widzicie tego złotego kciuka? To też dość popularne miejsce tutaj. Ale już się zrobiło tak dosyć ciemno, nie? I mega to wszystko, jak się podświetli, to jest klimat, dopiero ludzie wychodzą.
I jest chłodno.
No, dopiero życie się toczy teraz. Tu mamy kciuka.
Ciekawe, co on oznacza ten kciuk.
No już padnięci jesteśmy, więc wracamy do hotelu. Idziemy wziąć prysznic, no i kładziemy się szybko. I tak to wyglądało tutaj w Katarze. No za dużo rzeczy nie zwiedziliśmy, no ale było gorąco, byliśmy padnięci. Myślę, że tutaj ten targ najładniejszy, nie? I to stare miasto tutaj.
O, bardzo ładnie.
Mega, mega fajnie.
Klimatycznie.
Dobre jedzonka, wszystko super, więc naprawdę polecamy to miejsce. Jeśli będziecie mieć nawet parę godzin, no to od razu jedźcie tutaj, nie ma co się zastanawiać. No i co, widzimy się rano na lotnisku, zobaczymy, jak pójdzie z dronem. Siemanko w kolejnym dniu, my już jesteśmy na lotnisku. Właśnie mamy tą naszą karteczkę.
Zobaczymy.
Zobaczymy, czy będzie bez problemu, czy oddadzą drona.
Trzymajcie kciuki, czy go nie stracimy.
Więc tak, trzymajcie kciuki i widzimy się zaraz, damy znać. Mamy już naszego drona, trochę było komplikacji, trochę poczekaliśmy.
Ale szybciej niż wczoraj na pewno.
Tak, ale na szczęście jest z nami, więc... No ale raczej nie polecamy mieć drona tutaj w Katarze, bo trochę to męczące i skomplikowane.
No nie.
Ale bardzo dziękujemy, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że coś tam sobie dowiecie się na temat takiego stopovera w Katarze.
Przewodnik może zrobimy kiedyś.
No, na pewno wrócimy, bo nam się podobało.
No.
Chcielibyśmy zobaczyć resztę rzeczy. Ale mówię, jak macie jakąś taką przesiadkę w Katarze, no to fajnie skorzystać, sobie zobaczyć, zjeść jakieś dobre jedzenie.
Fajnie.
I co? I to na tyle. Więc subskrybujcie nasz kanał, wpadajcie na Instagrama, tam jesteśmy na bieżąco.
Włączcie sobie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco z filmikami.
I zapraszamy na następne filmiki. Dzięki.